Pokrowce Daiwa Infinity zostały stworzone do transportu trzech wędek karpiowych z kołowrotkami, w zależności od modelu na kije o długości dziesięć, dwanaście lub trzynaście stóp. W kieszeni z tyłu możemy schować podpórki, sztyce do podbieraka i tym podobne. Futerał dzięki swej budowie i pojemności umożliwia bardzo wygodne pakowanie. Wewnętrzne ściany oddzielające skutecznie chronią sprzęt w trakcie transportu. Pokrowiec został wyposażony w zdejmowany pas na ramię i uchwyty transportowe.